Ciężko tam jest i tam, przez to, że są różne firmy, to ciężko z tymi rozmiarami. No i dla Matyldy też kupiłam takie różowe, a też takie fajne, łatwe, no fajne do biegania. Dobra, tak to się prezentuje już na talerzu. Ja gotowałam brązowy ryż do tego. Dzień dobry, <laughs> witamy w kolejnym dniu. Jesteśmy z Johnem na randce.
Ha, ha.
Jest poniedziałek rano, my zawieźliśmy dziewczynki do przedszkola, do żłobka i tak dalej. I jesteśmy przy Bodytech 20. Nas zaprosili, żeby wypróbować treningi tutaj. No i chcieliśmy was zabrać ze sobą, żeby wam pokazać, jak to wygląda, co to jest i w ogóle wszystko.
Dobra, słuchajcie, to wam zależy na tym samym, na poprawie kondycji, na poprawieniu figury i na kilogramach. No i EMS tak naprawdę jest pod to stworzony, no bo trening trwa tutaj tak naprawdę tylko 20 minut. Zastępuje nam jedną, dwie jednostki treningowe na siłowni. Spalamy tutaj od 200 do 450 kalorii na jednym treningu. No i przede wszystkim idzie nam kondycja najpierw, więc to już poczujecie na drugim, trzecim treningu. Jeśli chodzi o kilogramy, na to patrzymy trochę inaczej. No bo tutaj jednak czy się gorzej wyśpimy, czy wypijemy więcej wody, to waga nam się będzie wahać. Ale wiadomo, że z czasem jakby ona będzie nam po prostu spadać, nie? Okej.
A dostaliśmy stroje, bo tutaj nic nie trzeba przynosić ze sobą. Tak wyglądają te maszyny i teraz jesteśmy odprowadzani w studio.
Tak. Jedna z największych sal w Warszawie. Tutaj sobie trenujemy na specjalnych kamizelkach, podłączamy, moczymy wodą, żeby lepiej przewodziły. Będą trenowały dwie osoby jednocześnie. Tutaj mamy jeszcze jedną maszynę, także może jeszcze jedna osoba z nami trenować. Także zapraszam dalej. Tutaj mamy recepcję, tutaj wszystko się odbywa, rozmawiamy. Można sobie odpocząć po treningu. <laughs> Tutaj mamy pokój dla pracowników, toaletę. Najpierw przedstawię szatnię męską, bo jest troszeczkę mniejsza.
O.
Ręczniki do wykorzystania dla naszych gości, można się umyć po treningu. Tutaj jest łazienka.
No dobra, jak łazienka chyba.
Tak.
<laughs>
Łazienka jak łazienka, prysznic i tak dalej.
Dobra.
Okej, zapraszam. Szatnia damska jest troszeczkę większa. Też można się umyć.
No to a tutaj widzę różne różowe akcenty dla kobiet.
Można. Tak, dokładnie, żeby wszyscy się czuli dobrze.
Dobra. Dobra, tak wygląda mój strój do ćwiczenia. Co było dla mnie ciekawe, to jest, że
Ale tak, ciasno widzę, że jest.
Ciasny jest, konserwator.
Be my heartbreak, be my one-on-one, be my only one, you're my only love. Be my heartbreak, be my one-on-one, be my only one, you're my only love. Message, hit me now, hope you get the message. Get the message. Who are you texting? Texting? If not me, then babe, who are you texting? Who? Hit me back, I hope you get the message. Calm you down 'cause you've been acting reckless. Flood the ring and I bust down the necklace. Doesn't mean a thing, just know I spend it. Doesn't change a thing, just know I spend it on you. Get you Louis if you want it, no, that's nothing new. You could tell me that it's something, but it's nothing new. You ignore me, but you're always on that phone. Acting funny, but you tell me that you love me though. Yeah, yeah, you tell me that you love me though. Wanna believe it, but I feel it that it's something wrong. Babe, just tell me what's going on.
Dobra, jesteśmy po treningu. Musieliśmy szybko wylatywać, bo John zaraz ma spotkanie w pracy. No i John, jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Super było.
No ja mam, powiem wam szczerze, chciałam od razu nagrać, że mam takie uczucie, jakbym biegała, bo jak wiecie, może nie wiecie, a ja kiedyś dużo trenowałam przy bieganiu, bo przebiegłam maraton, ale to było dawno, dawno temu już, 7-8 lat temu. No i muszę wam powiedzieć, bo po takim długim biegu te endorfiny i tak dalej, tak się wypuszcza, tak nie wiem, takie ciemięć, takie powiedziałam Johnowi, że to jest taki yummy muscle feeling. I mam właśnie takie uczucie, że moje mięśnie są takie, a jakie fajne to było, takie endorphins mi krążą. I to jest takie fajne. No i czuć, ja mocno czuję brzuch. John mówi, że thighs, że uda mocno czuję.
Uda?
No i nasz trener był też fajny, nie?
Cezary?
Cezary, tak.
Yeah.
Fajne i nie wiem, zobaczymy, jakie będą efekty. Ja bym chciała, jak wrócimy do domu i już będziemy mieli chwilkę po spotkaniach i tak dalej, żebyśmy się i zważyli, i zmierzyli.
Uuu.
Co nie? Żeby zobaczyć po tym czasie, po 20 treningach, jaki efekt. John, jesteś ze mną?
Mhm. Tak.
Dobra, dobra. Dobra, słuchajcie, już jest popołudnie, już późne popołudnie. Ugotowałam trochę rzeczy. A dla filmu, dla was wyedytowałam filmik. Bardzo dużo <laughs> robiłam. No, ale rodzice przyszli i teraz pomagają wieszać te obrazy, które dostałam od babci Marysi. No i tutaj ja to widzę tak, żeby 4 były na tej ścianie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ty to powiesiłeś na ramce?
I Tak, na szybko, ale moim zdaniem musi być wyżej.
Na razie.
No ale to właśnie robimy, to ogarniamy. Tutaj tata mierzy dzielnie wszystko.
Moo here and a moo there. Here a moo, there a moo, everywhere is moo moo moo.
Widać. I <clears throat> Ula śpiewa.
Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. No. <laughs>
That's so beautiful, Ula, right?
Yeah.
Ija, ija, o.
Oh. And on his farm.
Dobra, i tak się prezentuje. Niestety mieliśmy wypadek przy wieszaniu i opuścił nam się jeden obraz. Trochę się skrzywił i musi wrócić do babci Marysi na naprawę. No ale no, myślę, że super to wygląda teraz. Nie widać to, stwierdziliśmy, na kamerze to nie pokazuje. Wygląda to bardzo wysoko, ale przez wielkości stołu, a to te drzewa fajnie się właśnie tak wyglądają. Dobra, tutaj jest obiadek, to gotuję jeszcze ryżu do tej zupy curry, nie wiem jak to nazwać. I może jeszcze pokroję awokado do tego, bo mam do zjedzenia. O, i będzie taki super bowl zrobimy z tego. Dobra, tak to się prezentuje już na talerzu.
How many eat first?
Ja gotowałam brązowy ryż do tego i podałam z awokado, bo akurat musiałam też zakończyć, ale naprawdę wygląda to dobrze.
No, well, okay, well, let's eat first. Everyone eat. We want to see the sit down. No one's playing now, baby.
Matylda wróciła z dance class. Koloruje i obcina. Emcia. Niuniu. Daj mamie.
Oh, hey, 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 no.
O, słuchajcie, chciałam jeszcze, jest kolejny dzień. Właśnie kończę edytować tego vloga, który oglądacie. I chciałam z wami się podzielić kilka rzeczy, które ostatnio kupiłam dziewczynkom na wiosnę, bo jeszcze i zrobić taki wiosenny haul, bo myślę, że są fajne rzeczy teraz w sklepach i może byście chcieli zobaczyć. Głównie tutaj mam te rzeczy ze Smyka i kilka rzeczy z TK Maxa. A tutaj dla Emci takie buty do tuptania. O, kupiłam jej akurat dwie pary butów. Gdzie jest ta inna para? A. Tak to jest, jak się nagrywa, jak dzieci przyszły i miałam wszystko gotowe, Emcia przyszła i już chciała nałożyć te buciki. Ma takie do biegania, kupione w Smyku i znowu było na przecenie teraz, bo oni się pozbywają tamtej rocznej kolekcji i na przykład te buciki, o, już nie ma ceny, zdrapałam cenę, ale bo kosztowało bodajże 25 zł, a te też były 25-30 zł i są naprawdę bardzo fajne.
Tak jak mówię, są takie dodatkowe do biegania. No i w TK Maxie ja zawsze poluję na buty w TK Maxie dla dziewczynek, ale ciężko tam jest i tam przez to, że są różne firmy, to ciężko z tymi rozmiarami. No i dla Matyldy też kupiłam takie różowe, a też takie fajne, łatwe no fajne do biegania, łatwe do nałożenia. Myślę, że to też nam się sprawdzi. Widziałam taką kurtką ala skórzaną, taką różową, a teraz nowe są w Zarze czy w H&M, ja już nie pamiętam. No i poszłam do Smyka, bo wiedziałam, że mają przecenę i widziałam tą prawie identyczną, co teraz jest w Zarze lub w H&M-ie, za 50 zł i jeszcze było minus 35 z rzeczy na wyprzedażach. To myślałam, że to będzie takie fajne. Dla Matyldy też znalazłam taką super podkoszulkę, znowu 10 zł plus ta dodatkowa zniżka, to naprawdę moim zdaniem ekstra. Dla Emci taką ładna koszulka za, już to jest rozmiar 92, ona jeszcze jest tak 86, czasami nosi 92 i pomyślałam, że to jest takie fajne. Dla niej też takie spodenki a la jeansy. To są takie jakby leginsy, no ale wyglądają bardziej takie jeansowate, to będzie bardziej taka, wiecie, fancy, elegancka. A za 20 zł znowu ja kupowałam wszystko na wyprzedażach, a bo ceny były super. Znalazłam też, to już jest rozmiar 98, to dopiero za pół roku, <laughs> czy nawet za rok to nałożę. Ale jak wy wiecie, lubię kupować trochę na zapas, bym powiedziała. No i tutaj jest taki fajny z jednorożcem, taki sweterek Let It Shine, pomyślałam, że też to jest całkiem spoko. No i Matylda, która nie lubi nosić krótkich spodenek, no ale zawsze czy na plaży, czy cokolwiek, żeby coś mieć, czy żeby pobiegała na zewnątrz, może akurat w tym roku będzie je nosiła. A to znalazłam dwie pary za 25 zł. A i takie najzwyklejsze, wiecie, takie... Tutaj jest gwiazdka, tutaj są jakby trzy serduszka, ale granatowe, fajne takie do biegania, krótkie spodenki na lato. Mam nadzieję, że po prostu będą wygodnie, ja będę mogła do każdego t-shirtu nałożyć i tak dalej. Jak mówię, Matylda bardzo, ona lubi się stroić, sukienki, spódniczki, te sprawy, no ale czasami na sportowo też <laughs> warto się ubrać. No i to jest taki właśnie mini haul, co kupiłam na wiosnę, na lato dla dziewczynek. Muszę przejrzeć im szafę i w ogóle planuję robić takie duże porządki w domu, ale dopiero pod koniec marca, bo my sobie kupiliśmy ferie Jakby zaplanowaliśmy ferie po feriach, bo stwierdziliśmy, że jest trochę taniej i próbujemy podróżować, kiedy właśnie jest trochę mniej ludzi. No, staramy, jak dziewczynki są małe, żeby nie opuściły szkoły, bo później będzie ciężej, teraz możemy, to dlatego tak decydujemy robić. No a propos też tych ćwiczeń, bo Wam nie powiedziałam w końcu wczoraj wieczorem, to już mięśnie tak lekko, może nie bolały, ale wiecie, były czuć ten pocisk. Naprawdę bardzo, bardzo fajne były te ćwiczenia i po tych 20 minutach, w sumie nie ćwiczyliśmy całe 20 minut, bo to był taki pierwszy ten, to tak z 13 minut, to było czuć. No i po naszym powrocie to zaczniemy tutaj raz w tygodniu i potem po jakimś czasie się chodzi dwa razy w tygodniu. Będziemy cisnąć i będę Wam pokazywała efekty. Jak jesteście zainteresowani, to podlinkuję wszystko poniżej, bo myślę, że też jak chcecie poczytać, jak to wygląda, czy jest lokalizacja w waszym mieście i tak dalej, to wszystko podlinkuję poniżej. Jak mówię, ten film nie jest sponsorowany, tylko no, nas zaprosili na takie zajęcia, żeby też wypróbować, to też dziękujemy bardzo za zaproszenie. Dobra kochani, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!